Góry były całym jej światem. Wanda Rutkiewicz poświęciła im całe swoje życie. To na nizinach nie pociągało jej aż tak bardzo.
Jestem bardzo zadowolona, bo udało mi się wejść na dwa szczyty ośmiotysięczne.
szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, tego samego dnia, w którym Karol Wojtyła został papieżem, Wanda Rutkiewicz weszła na swój pierwszy ośmiotysięcznik. Od razu na najwyższy, Mount Everest. Zdobyła ten szczyt jako pierwsza Polka i trzecia, po Japonce i Chince, kobieta na świecie. Kamyk ze szczytu podarowała papieżowi.
Była to nietuzinkowa postać jednak Wanda. To, co ona zrobiła jako kobieta, nie dość, że była przed nami na Everestie, to jeszcze weszła jako pierwsza kobieta na K dwa, weszła w osiemdziesiątym szóstym roku.
Marzyła o zdobyciu wszystkich czternastu ośmiotysięczników świata. I to szybko.
Te emocje, które towarzyszą mi w czasie karawany marzeń, chyba są potrzebne do tego, żeby poznać smak życia.
To nie tylko jest zdanie, nie wiem, Polaków na zasadzie, że to jest Polka, ale po prostu na świecie uznaje się ją jako zdecydowaną prekursorkę wypraw czysto kobiecych w Himalaje, w Karakorum, na te najwyższe, najtrudniejsze szczyty.
To Wanda Rutkiewicz przetarła szlaki kolejnym pokoleniom kobiet w górach. W zdominowanym przez mężczyzn sporcie nie było to łatwe.
Nie ma takiego drugiego kraju na świecie, gdzie kobieta weszłaby na dwa najwyższe szczyty świata przed mężczyznami. No bo tak to jest w alpinizmie, w himalaizmie, że tych mężczyzn zawsze jest więcej, zawsze ich będzie więcej.
Jej karawana marzeń zatrzymała się na Kanczendzondze, trzecim najwyższym szczycie świata. Ostatni widział ją meksykański alpinista, trzysta metrów przed szczytem. Chciała przeczekać noc. Wiadomość o jej zaginięciu dotarła trzynaście dni później.
Agencja Reutera podkreśla, że jakakolwiek akcja ratownicza na tej wysokości jest praktycznie niemożliwa.
Na pewno to życie bardzo mocno ją doświadczało. Pytanie, czy w którymś momencie życia mogłaby być szczęśliwa, gdyby te góry na jakiś czas odeszły, gdyby na przykład założyła rodzinę. No ale to jest pytanie, na które mogłaby tylko ona odpowiedzieć.
Miłość do gór przypłaciła życiem. Została legendą. A legendy żyją wiecznie.